Ależ zmagania, ależ walkę dzisiaj nam objawia Paweł w swoim opisie, do którego zaraz, zaraz przejdziemy. Tu się mnożą pytania. Witajcie, drodzy spiżarnianie. Witaj, Joanno.
Witaj, Przemo. Ja zachęcam, żebyśmy dzisiaj troszeczkę rozbudowali dziś ten tekst, który mamy w pierwszym czytaniu, dlatego że jak przejdziemy do pierwszego zdania i usłyszymy, że przechowujemy skarb w naczyniach glinianych, to myślimy, jak ktoś używa mózgu, jak słucha już w pierwszym zdaniu, bo zazwyczaj ten mózg się włącza gdzieś pod koniec, ale w pierwszym zdaniu no to mamy, ale jaki skarb? To znaczy co?
Jeszcze w oryginale mamy, w to zdanie brzmi, przechowujemy ów skarb w naczyniach glinianych, czyli jest coś, co
Konkret wskazania.
ewidentnie jest coś wcześniej. To czytanie jest ucięte, więc najpierw Joanna przeczyta ten fragment poprzedzający, wyjaśniający. Ja już wyświetlę w tej chwili tekst i tylko powiem, że to dzisiejsze oryginalne czytanie to jest z drugiego listu do Koryntian, rozdział 4, wersety od 7 do 15. A Joanna, przeczytasz wersety, które?
A ja przeczytam połowę wersetu czwartego, werset 5 i 6. Pan zaś to duch, a gdzie duch pański, tam wolność. My wszyscy z odsłoniętą twarzą wpatrujemy się w jasność pańską, jakby w zwierciadle, za sprawą ducha pańskiego. Coraz bardziej jaśniejąc, upodabniamy się do jego obrazu. Przeto oddani posługiwaniu zleconemu nam przez miłosierdzie nie upadamy na duchu. Unikamy postępowania ukrywającego sprawy hańbiące, nie uciekamy się do żadnych podstępów, nie fałszujemy Słowa Bożego, lecz ukazywaniem prawdy poddajemy siebie samych w obliczu Boga osądowi sumienia każdego człowieka. A jeśli nawet Ewangelia nasza jest ukryta, to tylko dla tych, którzy idą na zatracenie, dla niewiernych, których umysły zaślepił Bóg tego świata, aby nie olśnił ich blask Ewangelii chwały Chrystusa, który jest obrazem Boga. Nie głosimy bowiem siebie samych, lecz Chrystusa Jezusa jako Pana, a nas jako sługi wasze przez Jezusa. Albowiem Bóg, ten, który rozkazał ciemnościom, by zajaśniały światłem, zabłysnął w naszych sercach, by olśnić nas jasnością poznania chwały Bożej na obliczu Jezusa Chrystusa.
Przechowujemy ów skarb w naczyniach glinianych, aby z Boga była owa przeogromna moc, a nie z nas. Zewsząd cierpienia znosimy, lecz nie poddajemy się zwątpieniu. Żyjemy w niedostatku, lecz nie rozpaczamy. Znosimy prześladowania, lecz nie czujemy się osamotnieni. Obalają nas na ziemię, lecz nie giniemy. Nosimy nieustannie w ciele naszym konanie Jezusa, aby życie Jezusa objawiało się w naszym ciele. Ciągle bowiem my, którzy żyjemy, jesteśmy wydawani na śmierć z powodu Jezusa, aby życie Jezusa objawiało się w naszym śmiertelnym ciele. Tak więc w nas działa śmierć, podczas gdy w was życie.
A że mamy tego samego ducha wiary, według którego napisano: uwierzyłem, dlatego przemówiłem, my także wierzymy i dlatego mówimy, przekonani, że ten, który wskrzesił Jezusa, z Jezusem przywróci życie także nam i stawi nas przed sobą razem z wami. Wszystko to bowiem dla was, ażeby łaska obfitująca we wdzięczność wielu pomnażała się Bogu na chwałę. Amen.
Myślę, że kto z was słuchał teraz czytania, to uchwyciliście coś, co tak naprawdę jest do zauważenia tylko w innym odbiorze, nie w śledzeniu wzrokiem, czyli powtarzalność zwrotów. Uchwyciliście, przypuszczam, to określenie życie Jezusa, którego nie zauważamy, bo w pierwszej lekturze, jak czytamy sami, po cichu, to zwracamy uwagę na to, co się Pawłowi stało, tak? I jak jemu jest ciężko. Natomiast to, co przewija się najczęściej, to jest życie Jezusa, to jest to, kim jest Jezus. I tak naprawdę fragment dzisiejszy dotyczy świadomości, że jak Bóg wchodzi, to dzieje się życie, to dzieje się przemiana, dzieje się światło. I to jest nasz skarb. Naszym skarbem jest Bóg, który żyje. Bóg, który otwiera przed nami w swoim duchu rozpoznanie Jego obecności wszędzie. Bóg, który otwiera przed nami właściwe rozumienie tego, jak daleko życie się rozciąga i jaka jest w nim siła. Zmartwychwstanie Jezusa, jakby powstawanie, wyciąganie permanentne nas z różnych sytuacji, bo Bóg działa. Dalej Duch, który jest duchem życia, który sprawia w nas ten klik na osobę Jezusa i przyjmujemy go, stąd ten duch wiary. Duch wiary to nie jest myślenie banalizujące rzeczywistość na zasadzie nie będę rozumiał, bo to trzeba by się nawysilać i skonfrontować z trudnymi pytaniami, więc w duchu wiary to przyjmę, tak? Czyli nie myśląc, wsadzając to w jakiś schemacik, upchnę to, żeby mieć święty spokój, żeby nie trzeba było myśleć i dywagować i zadawać Bogu pytań, a w gruncie rzeczy Boga znienawidzę w środku i będę sobie myśleć, nienawidzę tych wszystkich sytuacji, które On na mnie zsyła i wcale Mu nie ufam. To chodzi, duch wiary to jest Duch Święty, który przychodząc do nas, czy mieszkając w nas, uzdalnia nas do tego, że my fascynuje nas, budzi w nas fascynację z dziełem odkupienia i chcemy przyjąć, powiedzieć tak, Panie, Jezu, wejdź, działaj tutaj. Co więcej, dowiadujemy się z tego tekstu poprzedzającego, że fakt istnienia Jezusa i tego, kim Jezus jest, fakt istnienia Boga i tego, kim Bóg jest, sprawia, zmianę w naszym życiu. Czyli jeżeli widzisz Boga, to nie poddasz się, bo wiesz, że Bóg jest Panem. Krótko mówiąc, głupio by było się poddać, no czemu się poddać, skoro On jest Panem, czyli nie trzeba się o nic martwić. Drugie, będziesz żyć w prawdzie, dlatego że Bóg jest światłem i w Nim wszystko widać. No to po co później wyjść na idiotę, że żeśmy ukrywali, a i tak widać? Dalej, że będziesz żyć w świadomości tego, że skoro Bóg jest tutaj, to jest Jego świat, to znaczy, że nie można zaprzestać rozpoznania wewnętrznego tego, co dzieje się na mocy naszych decyzji. Stąd to sumienie, czyli to wewnętrzne zastanawianie się, okej, Bóg, czy wybrałem Boga, czy nie wybrałem Boga. Nasza przestrzeń decyzyjna. Dalej, że skoro Bóg tu jest, to mówimy, zgadza się, nie wszyscy na Niego reagują, szkoda. Kurczę, niewierni to są ci, którzy nie przyjęli, to nie są ci spaleni, odsunięci na margines, to ci, którzy nie przyjęli. Przekazujemy osobę Jezusa. Dlatego, że jak zobaczą, jak Jezus działa, jak wygląda to, co On robi w naszym życiu, co On robi w świecie, to będą chcieli Go przyjąć, bo będzie im się lepiej żyło, a Bóg chce swoją potęgą, swoją wartością emanować przez Jezusa na nich. I dalej Paweł mówi, ej, my nie opowiadamy o sobie, jak opowiadasz o sobie, to to nie jest ewangelizacja. Nie opowiadaj, czy ci było fajnie, czy nie fajnie, czy tobie coś tam, czy tobie coś tam. Mów o Bogu, bo to jest głoszenie dobrej wiadomości, bo ty pokaż innym to światło, które Bóg wnosi, bo poznanie Jezusa zmienia nasz ogląd rzeczywistości, bo nagle wszystkie klocki układają się w zupełnie innej sekwencji. I kiedy martwicie się o swoje życie, martwicie się o różnego typu decyzje, doświadczenia, to kiedy poznajesz Boga, poznajesz to, kim On jest, to nagle sobie myślisz, ej, to chyba było nielogiczne, to moje takie jakby kitwaszenie się we własnym sosie. Przecież Bóg tutaj działa, tak? To wystarczy, że przekieruję się na Niego i jakby odwrócę trochę sekwencję działania, czy najpierw On, rozpoznanie Jego, pytanie Jego, jak się tym zająć, a potem zajmowanie się. Czy jakby pójście za Nim, który się tym zajmuje, zaproszenie Go.
Ostatnie wersety tego dzisiejszego czytania przypominają mi wczorajsze spotkanie Izajasza z Bogiem w świątyni. Tutaj Paweł pisze, mamy tego samego ducha wiary, według którego napisano, uwierzyłem, dlatego przemówiłem. To uwierzyłem, to jest, no właśnie, to spotkanie z Bogiem, to jest to doświadczenie Boga, które nie może jakby, to w sposób naturalny popycha mnie do tego, żeby się tym dzielić, żeby o Bogu o Bogu mówić. Uwierzyłem, dlatego przemówiłem. Dlatego także my wierzymy i mówimy. I ja widzę w tym niezwykle ważną wskazówkę dla nas, nie? Zresztą nawiązując do tego, co przed chwilą powiedziałaś. Nie mów o sobie, nie? Mów o Bogu, no ale musisz tego Boga najpierw spotkać. Musisz mieć to doświadczenie. Wtedy dziel się Bogiem. Nie? Nie swoim przeżyciem tego, co właśnie, jak ci się pięknie życie teraz <laughs> układa. Oczywiście, to jest piękne świadectwo, tak? Ale niech Bóg będzie na pierwszym miejscu, bo jeżeli na pierwszym miejscu w twoim głoszeniu będzie obietnica dobrego życia, to popatrzcie nawet na to czytanie dzisiejsze, o czym Paweł mówi, nie? O jakim życiu? No to ja nie wiem, czy ono by rzeczywiście wielu, wielu zachęciło, nie? Do tego, żeby się zbliżyć do Boga. I ten sam Paweł potem, właśnie potem, wcześniej, mówi o tych doświadczeniach, które przechodzi on i jego towarzysze. I tu jest coś, o co cię chciałem, Joanna, zapytać, bo ja tego nie do końca rozumiem. Bo Paweł w pewnym momencie mówi tak, tak więc działa w nas śmierć, podczas gdy w was życie, bo jakby cały kontekst tego listu jest taki, jakby przeciwstawia, czy porównuje życie apostołów, życie w misji z życiem dobrze się mającego kościoła w Koryncie, nie? Takiego dobrze im jest. nie?
Pączek W maśle. <laughs>
Tak, takie pączki w maśle. On tam robi w wielu miejscach wyrzuty z tego powodu, ale tutaj to jest właśnie to. Tak więc działa w nas śmierć, podczas gdy w was życie. I to brzmi jak taka, no właśnie, nie jesteśmy jakby z tej samej bajki, nie? Że jesteśmy różni i my mamy taką misję, w której umieramy, a wy macie taką misję, w której czerpiecie z tego życie. O co tu chodzi?
Bo to jest tak, że kiedy rozpoznajesz Boga i uwaga się przesuwa na Boga i fascynacja jest Bogiem, to automatycznie we wszystkich sytuacjach życiowych stajesz wobec wyboru, to myślę, że to wszyscy tego doświadczamy, stajesz wobec wyboru, który nie jest wyborem uciążliwym, tak, ale jest wyborem naturalnym. Czym się zajmuję? Kto, na kogo przekierowuje wzrok? Jakby to jest też kwestia, tak PS do dzisiejszego czytania, to jest też kwestia wiedzy.
Co zdobywam jako wiedzę, co poznaję, bo rozpoznawanie Boga to nie jest przyglądanie się, czego doświadczyłem, tylko słuchanie Jego. Żeby słuchać Jego, potrzebujemy jakby no dokładnie słuchać, czyli potrzebuję rozumieć tekst biblijny, potrzebuję czytać o Bogu, tak? Potrzebuję jakby modlić się z innymi, wsłuchiwać się w przekazy Kościoła, tak? No bo to jest Bóg, którego ja poznaję. Wszędzie chcę wyłowić, jaki jest Bóg. I teraz z tego, jaki jest Bóg, z Jego osoby wypływa ta misyjność, o której mówiliśmy wczoraj. I teraz misyjność, myślę, że tak jak mówiłeś, no jest różnica doświadczenia i teraz myślę, jak to jakby ująć. Proponuję wam, żebyście mieli doświadczenie tego, co to znaczy ta misyjność i dlaczego ona jest inna niż bycie pączkiem w maśle, chociaż te bycia, mamy też mnóstwo momentów pączka w maśle, prawda? Ale misyjność jest chyba najlepiej ukazana w takiej ciągłej lekturze Ewangelii Marka. I zachęcam was serdecznie, żeby jakby wiedzieć, skąd to się bierze, te nie trudności, tylko ten inne tempo życia, kiedy wkracza, kiedy poznanie Boga i Jego sposób działania nas, kurczę, no postawiło wobec pytania, czy ja chcę z Nim, tak? W ogóle jakby nagle zaczęliśmy w ten odkurzacz Bożego działania <laughs> zostać wciągnięci. I teraz jak działa ten odkurzacz Bożego działania? Jak to Pan Bóg działa? Ewangelia Marka nam pokazuje, jak funkcjonuje Jezus. I jak przeczytacie Ewangelię Marka jednym tchem, pomijając te wszystkie tłuste śródtytuły, to doświadczycie, nie chcę spoilerować, tak? Doświadczycie, o co tu Pawłowi chodzi i jaki to jest styl życia. Bo to nie chodzi o coś, co ty wybierasz, nagle przeorientowujesz sobie mieszkanie, tak, tu wszystko się zmienia i to jest ten zewnętrzny design, to nie ma designu, tak? To jest wielkie działanie Pana Boga. I teraz przyklej się do Jezusa i przejedź z Nim całą Ewangelię Marka i zrozumiesz, o czym Paweł mówi. Paweł mówi, wiesz, to jak wsiadasz do Intercity, tak, do Pendolino wsiadasz w Polsce. No i lecisz, tak, i lecisz. I nagle dzieje się, dzieje się, dzieje się, tak, i dzieje się, bo w Bogu się tak dzieje. I nagle są przystoje, bo w Bogu są przystoje, ale wszystko jest inne, jest drugorzędne, bo priorytetem jest to, co Bóg robi, w jaki sposób On działa. I kiedy wchodzisz w misję, to jest ta różnica, że spotykasz się nagle z kimś, kto mówi, ale wiesz, u mnie taki spokój, stabilność życiowa, ale ciebie Bóg wciągnął w ten odkurzacz misji.
I to tak wygląda po prostu. I to nie jest tak, że misyjność wiąże się z tym, a teraz będzie mi ciężko, teraz się boję, będę się... Jakby to nie wychodzi na pierwszy punkt. Nigdy nie wychodzi na pierwszy punkt, bo odkurzacz Boga jest znacznie silniejszy. Ta pasja Jego, hej, chcę, żeby oni mnie poznali, bo będzie im się lepiej żyło. Będą tu oddychać swobodnie. Bóg mówi tak, bo ja ich wyzwoliłem, oni nie złapali tego. Rozumiesz? No.
Dobry Boże, ja Ci dziękuję, że Twoja przeogromna moc jest nie z nas i że Ty nam to przypominasz i że faktycznie tak jest, że Twoja moc nie zależy od naszej słabości, chociaż często psujemy, opóźniamy naszymi słabościami Twoje plany, ale one się nigdy nie zmieniają, nie kończą i Ty idziesz z Twoim działaniem do przodu. Ja Ci dziękuję za to, że jesteśmy w tej misji. Jesteśmy w różnych doświadczeniach. Jesteśmy w różnych sytuacjach, ale Ty zawsze przychodzisz z Twoją mocą działającą pośród Twojego ludu. I to jest moc, która nie ma żadnego porównania do naszych słabości. Boże, dziękuję Ci, że my możemy w tym uczestniczyć. Boże, dziękuję Ci za to, że Ty rzeczywiście nas ogarnąłeś, przyjąłeś, że mamy tego samego ducha wiary. Boże, dziękuję Ci za to, że dałeś nam doświadczyć Twojej obecności. Boże, dziękuję Ci za to wszystko, że jesteśmy w Twojej wszechogarniającej miłości i posłani, żeby dzielić się tym doświadczeniem z innymi, doświadczeniem Ciebie, Boga życia, Boga miłości.
Boże, kiedy patrzę na Ciebie i Twoją dynamikę zaangażowania w człowieka, w nas, dynamikę jakby uruchamiania wszystkiego, żebyśmy poznali Ciebie, prawdę o świecie, prawdę o nas, to fascynujesz mnie, Boże. Fascynujesz mnie, bo nikomu tak nie zależy, nikt nie jest tak zaangażowany jak Ty. Fascynujesz mnie, Boże, tym, że w Tobie jest taka wielość, taka różnorodność zaangażowania, różnorodność, płomienność. Błogosławię Cię, Boże, który nie jesteś jednolity, który jesteś pełnią wielości, wielości działań, wielości myśli, wielości możliwości. I błogosławię Cię, Boże, że tak fenomenalny jest ten Twój odkurzacz wciągający nas w Ciebie. Dziękuję Ci, Boże, że Ty tak chcesz funkcjonować. Przepraszam Cię, Boże, za ten mój język i Często może banalizowanie językiem Twojej osoby, ale Panie, fascynujesz mnie Ty tym, jak działasz tutaj. Proszę Cię, Panie, żebyś każdemu z nas pokazywał siebie i żebyśmy mogli w tej namacalności życia widzieć, jak Ty pociągasz, jak wciągasz, jak tchniesz, by ten smak Ciebie objawiającego się w jasności był dla nas cały czas uchwytny. Żeby nikt nie mówił i nie doświadczał, nie widzę Ciebie, Panie, przecież wszyscy Cię widzimy. Jeszcze bardziej szturchaj nas, żebyśmy się nie gapili w inną stronę, kiedy Ty stoisz przed nami. Chwała Ci, Panie. Amen.
Amen. Moi drodzy, uwierzyłem, dlatego przemówiłem, my także wierzymy i dlatego mówimy. Podzielcie się proszę waszym doświadczeniem lub brakiem doświadczenia, jak to właśnie wygląda u was, czy jesteście już po czymś takim, że z waszej wiary wynika wasze mówienie. Czy macie to doświadczenie spotkania z Bogiem? Ja już o to pytałem też wczoraj, ale to jest bardzo ważne. Czy ewangelizujecie? Czy dzielicie się dobrą nowiną? Jeśli tak, to dlaczego? A jeśli nie, to dlaczego? To jest, myślę, dzisiaj ważne pytanie, żebyśmy sobie na nie szczerze odpowiedzieli. Co nas popycha do działania? Czy chęć moralizowania i naprawiania świata po swojemu? Czy rzeczywiście nas popycha do działania Bóg i Jego miłość? Czy też powstrzymuje nas po prostu brak doświadczenia? Tego, że chcielibyśmy, ale jeszcze nie przeżyliśmy czegoś takiego, co by nas wypchnęło do misji. Podzielcie się tym, a my się modlimy za was, szczególnie za tych, którzy mają pragnienie, mają obawę i nie mają takiego wypychającego do misji doświadczenia. Żeby to się wydarzyło. Mhm.
Dziękujemy wam za wsparcie na każdym poziomie, modlitewnym, finansowym i ludzkim, misji, w której jesteśmy.
Dzięki piękne. Słuchajcie, to jest naprawdę coś tak poruszającego. I wasza przyjaźń, i wasze modlitwy, i hojność, z jaką nas wspieracie. Naprawdę bardzo wam dziękujemy. Do zobaczenia jutro. Cudownego dnia, pięknego weekendu, właśnie się rozpoczynającego za chwilę. Ci, którzy mogą się już cieszyć, że za godzin kilka albo już są <laughs> w atmosferze weekendu, a wam, którzy musicie pracować, dużo sił. Do zobaczenia jutro. Z Bogiem.
Z Bogiem.